Halls of Infusion to jeden z dungeonów reprezentujących drugą czwórkę Dragonflightową. Nagrywając go jakiś czas temu na P T R, obskoczyliśmy całkiem spory wpierdol, ale już to poprawili. Pierwszy boss, oprócz tego, że napierdala kulkami do unikania i pasywny damage, to wrzuca śmiesznego debuffa, który bije gracza. Gdy się skończy lub zostanie zdispelowany, to osoba zostawia po sobie sporej wielkości plamę i trzeba to odłożyć w miarę daleko. No ale najlepsze zostawiłem oczywiście na koniec. Gość dostaje barierę i stakuje sobie damage buffa, dopóki bariery nie zdejmiecie. Barierę niszczycie w taki sposób, że respią się orby, których zabicie pod bossem robi dokładnie to, co byście chcieli. Ale im dłużej boss jest pod barierą, tym więcej będzie bił do końca walki. By the way, nie stójcie we frontalu tankowym. Lubicie żaby? Żaby są zajebiste. Ta żaba skacze i nie chcecie, żeby na was wylądowała oraz przyzywa małe żaby. Małe żaby gonią graczy, nakładając im staka debuffa. Przy dziesięciu stakach osoba umiera. Dodatkowo dochodzi takie kółeczko zielone pod żabolem. Oznacza, że zaraz kogoś zje. Gdy w tym stoicie, to powodzenia. Gdy nic w tym nie stoi, to żabol stanie się głodny i będzie bił mocniej, ale żabol może zjeść też małe żaby, jeśli żyją i są w zasięgu. Wtedy głodny nie będzie. W skrócie uciekacie od żab i dajcie mu zjeść jedną, jeśli będzie trzeba. Trzeci oponent jest mechanicznie prostszy. Nie no, w chuja lecę. Macie kamulce lodowe, podobne jak te, które rozjebały Tytani. Kamulce lodowe zostają uszkodzone, jeśli traficie w nie z jakiegoś skilla bossa. Nie chcecie tego robić, ale zacznijmy od skilli. Jest tornado w gracza do uniknięcia, magiczny debuff oraz takie pierścienie lodu, z których wychodzicie. Podobnie jak na Mythic Kurogi. Teraz punkt kulminacyjny, czyli Hailstorm. Długi cast, przed którym musicie się schować za kamulcem lodowym. Istotne jest, żeby kamulec nie był uszkodzony, bo jeśli będzie, to Hailstorm uszkodzi go jeszcze bardziej, zniszczy i wysadzi was do kosmosu, gdyż uszkodzony kamulec wybucha i zadaje damage. Ostatnie zawadiaka, wielkie tsunami, dzieli się na dwie naprzemienne fazy. W pierwszej omijacie wszystko, co się da, rozkurwiając równocześnie bossa na czachę, ogólnie nic specjalnego. W drugiej zaś wrzuca was daleko i musicie wrócić na środek, omijając groźne fale. Na środku wysadzić kilka mobów i znów pojawi się boss. Jeśli o istotne moby chodzi, to przerywacie shouta na wężach. Nie wiem, co robi, ale shout to zawsze terapat. W drodze do drugiego bossa traficie na małe żaby, które robią dokładnie to samo co żaby na bossie. dziesięć staków to jest śmierć. Po żabie macie smoki, gdyż jest to dodatek o smokach. Smoki biją frontalem. Do ostatniego bossa musicie dobiegać powoli, bijąc moby i unikając fal, które wywiozą was na sam początek drogi. Podobało się? Zajebiście, zostaw suba, lajka, łapkę w górę i wpierdol się do opisu po link do Twitcha, jak i Discorda. Siemano.